Marka Haier. Najprawdopodobniej znana jest każdemu instalatorowi klimatyzacji w Polsce. Jeśli jednak jest inaczej i chciałbyś na jej temat dowiedzieć się czegoś więcej, to odsyłam Cię do pełnego materiału, który nagraliśmy tutaj w Warszawie w showroom marki Haier, który znajdziesz klikając tutaj lub też w opisie znajdzie się link do tego materiału. W dużym tylko skrócie pozwól, że opowiem, że jest to marka, która odnotowuje pierwsze miejsca na różnych globalnych listach. Między innymi jest globalnym potentatem, jeżeli chodzi o produkcję sprzętu A G D. Zajmuje pierwsze miejsca, jeśli chodzi o urządzenia sterowane zdalnie, posiada aż trzydzieści jeden procent udziałów, a jeśli chodzi o Haiera w Polsce, to jest on z nami już od kilkunastu lat i ma drugie miejsce pod względem sprzedaży urządzeń. Przejdźmy już teraz do urządzenia, o którym chciałbym Ci opowiedzieć w tym materiale. Klimatyzator Jade Plus, czyli urządzenie tutaj z mojej lewej strony, najwyższe na tej ściance. Jest to jednocześnie najwyższy model, jaki aktualnie jest w ofercie Haiera z urządzeń ściennych. Jest to klimatyzator bardzo bogato wyposażony, o czym też opowiemy sobie za chwileczkę. Póki co skupmy się może na początku na tym aspekcie wizualnym. Jak już z pewnością zauważyliście, klimatyzator w pełni jest matowy, zarówno front, jak i boki urządzenia są matowe, no i jak też zauważyliście, jest on cały biały. Na środku znajduje się tylko logo Haiera i też, co warto myślę podkreślić, Haier spróbował i to mu się też udało nie umieszczać zbyt wielu naklejek tutaj na obudowie tego urządzenia. Większość naklejek znajduje się tutaj pod frontem, pod tą klapką, której na razie nie będziemy podnosić. Z boku to urządzenie nieco przypomina krople wody, co też tutaj widzicie na przebitkach, i do ściany schodząc urządzenie nieco się zaokrągla, więc tutaj też instalatorzy, którzy będą musieli położyć jakieś korytka, będą mieli nieco trudniejszą do wykonania pracę. Po uruchomieniu tego klimatyzatora z pewnością na wyświetlaczu jesteście w stanie zauważyć różnicę, jaka jest między tym a wszystkimi innymi klimatyzatorami, jakie mamy w marce Haier. Mianowicie różnica ta polega na tym, że na wyświetlaczu wyświetla nam się temperatura z miejscem po przecinku. Możemy tutaj ustawić temperaturę z dokładnością do pół stopnia.
Tak jak widzicie, aktualnie w pomieszczeniu panuje nam temperatura dwudziestu czterech i pół stopnia, a kiedy my będziemy ją sobie ustawiali, mogę ustawić dwadzieścia jeden i pół, dwadzieścia jeden, dwadzieścia i pół i tak dalej. Ma to oczywiście wpływ na komfort, w jakim przebywamy, komfort w otoczeniu powietrza. Dodatkowo ma to także wpływ na zużycie energii elektrycznej, przez to, że możemy nieco precyzyjniej ustawić to, czego oczekujemy. Jeśli mam już w ręce pilot, to też myślę, że warto pokazać, jak ten pilot się prezentuje. Jest on wyposażony w dość duży wyświetlacz, na którym wyraźnie widzimy, jaka aktualnie funkcja, w jakiej funkcji pracuje to urządzenie, jaka jest aktualnie ustawiona temperatura. Pod wyświetlaczem mamy dostęp do najbardziej potrzebnych funkcji. Mamy tu między innymi chłodzenie czy też grzanie, szybkie ustawianie temperatury, a kiedy otworzymy sobie tą klapkę, no to mamy już dostęp do bardziej zaawansowanych funkcji, jakie ten klimatyzator w sobie posiada. Główną korzyścią wynikającą z użytkowania tego urządzenia, oczywiście poza chłodzeniem czy też grzaniem, jest funkcja Self-Purify, tak ona się nazywa w tym urządzeniu. W głównej mierze polega ona na tym, że urządzenie wyposażone jest w tak zwany filtr I F D. Jest to taka siateczka, która składa się z siedmiu tysięcy otworów, które pochłaniają nam zanieczyszczenia w pomieszczeniu, gdzie właśnie pracuje to urządzenie. I po włączeniu wspomnianej funkcji Self-Purify, e, następuje elektryczność statyczna, która absorbuje nam kurz. Tutaj znajdują się właśnie te filtry, które absorbują nam kurz. I teraz z badań niezależnych przeprowadzonych przez zewnętrzne laboratoria wynika, że takie oczyszczanie powietrza jest porównywalne z oczyszczaczami powietrza takimi stacjonarnymi wysokiej jakości, które są dostępne na rynku. I chciałbym, żebyście zobaczyli też, jak wygląda filtr, o którym sobie tutaj rozmawiamy. W tym celu podniesiemy sobie klapę tego urządzenia i tutaj możecie zobaczyć, to są właśnie te dwa filtry, o których rozmawialiśmy. To dzięki nim jakość powietrza, którym oddychamy w pomieszczeniu, jest na dużo wyższym poziomie. Urządzenie to ma także wbudowany właśnie wyświetlacz, który pokazuje nam, jaka jest jakość powietrza. W tym momencie powietrze jest o dobrej jakości, dlatego też na wyświetlaczu widzimy kolor zielony. Gdyby powietrze nieco się zepsuło, powiedzmy kolokwialnie, to na pewno na wyświetlaczu pojawiłby nam się kolor czerwony. Urządzenie to charakteryzuje się bardzo cichą pracą, która sięga nawet piętnastu decybeli. Dzięki czemu urządzenie to dedykowane jest do wszelkiego rodzaju pomieszczeń, gdzie zależy nam na tym, żeby panowała bezwzględna cisza, przykładowo do sypialni. Jeśli chodzi o jednostkę zewnętrzną, tutaj myślę, że warto wspomnieć, że w urządzeniach o mocy dwa i pół kilowata oraz trzy i pół kilowata będzie występowała sprężarka z Panasonica, natomiast w urządzeniu pięciokilowatowym będzie to sprężarka z Mitsubishi. Dodatkowo, jak już jesteśmy przy jednostce zewnętrznej, warto wspomnieć, że urządzenie zewnętrzne posiada elektroniczny zawór rozprężny. Dodatkowo, kiedy patrzymy sobie na to urządzenie, to zapewne też w oczy rzuca nam się czujnik eko, czujnik obecności człowieka, który dzieli nam pomieszczenie na strefy, który wyczuwa, czy w danym miejscu znajduje się człowiek. Dzięki tej funkcji urządzenie ma możliwość albo wiania bezpośrednio na człowieka, albo omijać go, w zależności od tego, jak sobie tą funkcję ustawimy. Jeżeli po dwudziestu minutach klimatyzator wyczuje, a właściwie ta czujka wyczuje, że nikogo w pomieszczeniu nie ma, klimatyzator wejdzie w stan oszczędzania energii, dzięki czemu oczywiście możemy spodziewać się niższych rachunków za prąd. Opowiedzmy sobie teraz nieco więcej na temat ciekawych funkcji, jakie posiada to urządzenie. Funkcja Self-Hygiene. Jest to funkcja, która polega na tym, że niektóre z elementów dosyć istotnych w klimatyzatorze zostały pokryte specjalną powłoką, która ma w sobie jony srebra. Dzięki temu dość znacznie ograniczamy rozwój bakterii i wirusów na tych właśnie elementach. I elementami takimi, które są pokryte tą specjalną powłoką, jest przede wszystkim wentylator, taca ociekowa, a także dolna pokrywa, przy której kręci się wentylator. Kolejną funkcją, o której warto wspomnieć, jest pięćdziesiąt sześć stopni Celsjusza Steri Clean, czyli mówiąc prostym językiem, polega ona na tym, że na wymiennik ciepła dostaje się czynnik o temperaturze pięćdziesięciu sześciu lub nawet więcej stopni Celsjusza. Wszystko po to, aby taką temperaturę na wymienniku w jednostce wewnętrznej utrzymać przez co najmniej trzydzieści minut. No i z badań wynika, że taka temperatura w takim czasie jest w stanie unieszkodliwić wszelkiego rodzaju rozwój bakterii, zarazków, grzybów i pleśni, jakie mogą znajdować się na właśnie wymienniku w jednostce wewnętrznej. Wszystko po to, aby powietrze, którym oddychamy, było po prostu czystsze. Kolejna funkcja również związana jest z czystością wymiennika. Funkcja ta nazywa się Self-Clean i polega na tym, że na wymiennik dostaje się chłodny czynnik, którego zadaniem jest zamrożenie wszelkiego rodzaju nieczystości, jakie na nim się znajdują. Kolejnym etapem jest puszczenie gorących par czynnika, których zadaniem jest rozpuszczenie tego, co wcześniej zostało związane tym lodem, a następnie wszystko to powinno wziąć i spłynąć do tacy ociekowej, no i wydostać się już z urządzenia. Dodatkowo klimatyzatory posiadają powłokę specjalną na lamelach, które o dwadzieścia procent zwiększają przepustowość, przepływ skroplin kondensatu, które spływają nam do tacy ociekowej. Funkcja utrzymywania temperatury dziesięć stopni.
Funkcja ta, jak sama nazwa wskazuje, polega na tym, że klimatyzator utrzymuje temperaturę dziesięciu stopni. W sytuacji, kiedy mamy klimatyzację uruchomioną w funkcję grzania, funkcja ta uniemożliwi zejściu temperatury właśnie poniżej dziesięciu stopni. Dzięki temu funkcja ta przydaje się w pomieszczeniach, które nie są na co dzień używane, które są używane być może sporadycznie, albo które są przykładowo domkami letniskowymi, gdzie nie musimy utrzymywać stale wysokiej temperatury, kiedy nas w tych domkach na przykład nie ma. Funkcja modemu Wi-Fi. Któż z nas nie chciałby uruchomić klimatyzatora, kiedy wraca przykładowo z pracy w upalny dzień? Dzięki temu, że wszystkie urządzenia ścienne marki Haier mają wbudowany modem Wi-Fi, mamy możliwość uruchomienia takiego urządzenia, czy to ze smartfona, czy to z tableta. Mamy specjalną aplikację, dzięki której jest możliwość ustawienia odpowiedniej temperatury i ogólnego zarządzania całym klimatyzatorem. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten klimatyzator i że udało nam się go zarówno pokazać od tej strony wizualnej, jak i opowiedzieć o jego ciekawych aspektach, ciekawych smaczkach. Kilka danych technicznych udało nam się również wyjąć. Jeśli mimo wszystko masz jakieś pytania, zachęcam, aby pozostawić je tutaj na dole w sekcji komentarzy. Wszystkie komentarze oczywiście czytamy, jeżeli tylko jest możliwość, mamy na to czas, mamy na to wiedzę, staramy się na takie komentarze odpowiadać. Będę również wdzięczny za subskrypcję, za łapkę w górę, co dodatkowo będzie nas napędzało i będzie powodowało, że tego typu materiałów, także być może lepsze, będziemy dla Was nagrywali. A jeśli jesteś instalatorem, no i szukasz hurtowni, która będzie zaopatrywała Cię w sprzęt z Haiera albo z jakiejkolwiek innej marki, no to już więcej nie szukaj. Oto znalazłeś. Wejdź na w w w kropka shopklima kropka p l do zakładki współpraca i tam znajdziesz wszystkie informacje na temat właśnie współpracy z naszą hurtownią. Raz jeszcze dziękuję za uwagę, łapka w górę, no i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki.